الكبير هذا اللي غادي نشاركوا معكم في الراديو. أنا من المتتبعين ديالك.
Hej kochani, z tej strony Lidia, Maroko z Abdulem. Jesteśmy w trakcie Ramadanu, postu muzułmańskiego i wyszliśmy sobie na przejazd po, po Agadirze, załatwić takie podstawowe rzeczy. Oczywiście w czasie pandemii to z reguły to są zakupy, ponieważ turystyka nie działa, bynajmniej z polskiej, z polskiej strony. Nie mamy wycieczek, bo nie ma turystów, więc przejedziemy się dzisiaj po mieście, więc zobaczycie, jak miasto Agadir wygląda w czasie koronawirusa i w trakcie Ramadanu. Pozdrawiam! Noszenie maseczek nadal jest w Maroku obowiązkowe, aczkolwiek przez to, że jest bardzo mało zachorowań w kraju, dużo osób już od tego odchodzi, są zmęczeni noszeniem tych masek. Poza tym jest naprawdę bardzo ciepło. W chwili obecnej zaraz sprawdzę, ile mamy temperatury. Więc mamy dwadzieścia trzy stopnie w chwili obecnej. Dobra, <laughs> dwudziestego pierwszego kwietnia. Patrzcie, jak to wygląda. Dla przypomnienia, jesteśmy w Agadirze.
Miasto widmo.
Tak, miasto widmo.
Tivoli.
No, nie zobaczyłam. Nie szkodzi. Okej, i jedziemy tutaj wzdłuż części hotelowej. Ta ostatnia część. A ta część tutaj hotelowa jest podzielona na trzy części. Mamy przy, przy Kazbie, mamy Almoger, później Atlas, Royal Atlas. Druga część zaczyna się przy Riu Tikita Palace. No i trzecia ta część tutaj Amadil, Dunes, końcówka Iberostar. Zobaczcie, żywego ducha nie ma. Cisza, spokój. Mimo to, że plaża jest otwarta i moglibyśmy z niej skorzystać do godziny osiemnastej, ale
Ramadan.
znajdźcie mi wariata, który teraz podczas postu, który nie je, nie pije, yy, pójdzie na piasek. No nie, nikt nie będzie chciał pójść, więc mamy pustki. Zobaczcie, tu pod hotelami to wszystko jest puste, martwe. Więc tak to wygląda.
Cisza, spokój. Tutaj będziemy mieli Sofitel
Ten zamknięty już.
i Robinson. Ten Sofitel zamknięty?
To.
No niestety. O, są plażowicze. Coś tu się dzieje na samym końcu.
Chyba siedem F. To jest drugi Sofitel, która działa teraz.
Mhm.
Talasoterapii.
Mhm.
I już ma wstać teraz kolejny hotel tutaj.
Tak?
siedem hektarów.
No to pięknie. Szkoda, że te hotele, które w chwili obecnej, obecnej chylą się ku upadkowi, nie, nie mają możliwości pracowania. Kilka hoteli jest do sprzedaży, ale kolejny taki duży będzie powstawał.
Robinson.
Bez sensu. Klub Robinson, jeden z chwili obecnej największych hoteli, jeżeli chodzi o powierzchnię, e, hotel w Agadirze. Na chwilę obecną, bo to się wszystko może zmienić. A jakie fajne wydmy tam były.
Mhm.
Tak to wygląda. A tutaj już zaczynamy wjeżdżać w tą część taką, powiedziałabym, sypialnianą. Same już takie domki, wille. Bardzo dużo teraz osób, ze względu na to, że nie wszyscy pracują, a ci, co zawsze pracowali w takiej działalnościach, że nie mogli sobie na to pozwolić, żeby sobie coś tam wyremontować, w chwili obecnej mają pozamykane jakieś swoje branże, więc remontują, robią jakieś drobne naprawy. A są i miejsca, gdzie prace się wstrzymały, bo no, osoby przez to, że nie pracują, nie są w stanie pociągnąć dalej swoich życiowych planów. Te drzewka w doniczkach to trochę, wiesz co, dziwnie to <laughs> wygląda. Widzieliście gdzieś w Europie e, albo w innym miejscu e, palmy albo inne krzewy w donicach postawionych na, no, na, na, na pasku zieleni? Znaczy na miejscu, gdzie powinna być zieleń? Bo ja nie. Chyba że coś przeoczyłam.
Tu już mamy drogę z Marżanu, tu się teraz pozmieniało dosyć mocno w ostatnim czasie. No i cały czas te zmiany są wprowadzane. Po lewej stronie, inshallah, jak Bóg pozwoli, powstanie kino Megarama. Prace trwają dosyć solidnie. No i kolejne, zaraz obok Megaramy. Tutaj ogromna galeria City Center Agadir. No i tutaj już duża ilość różnych sklepów. Hotel Marriott. Więc tutaj się w najbliższym czasie zmieni zupełnie status tego miejsca. W prawo możemy odbić do Suk, ale dzisiaj zmierzamy tutaj w górną część miasta. I tutaj będzie zaraz odcinek ulicy Hasana drugiego. Jest troszeczkę wzmożony ruch o tej godzinie, jest siedemnasta czterdzieści. Dlatego, że większość zakładów pracy, dużych sklepów już kończy pracę. Jest Ramadan, więc zwalniają, kończą i wracają do domu, żeby po zachodzie słońca od razu móc usiąść do stołu z całą rodziną i zakończyć post, zjeść kolację rodzinnie. Jest godzina policyjna, więc od godziny dwudziestej do szóstej rano zakaz opuszczenia miejsca pobytu, gdzie jesteśmy. Tutaj kolejne rondo. Tak naprawdę moglibyśmy, skręcając w prawo, o tutaj obok starego kina Salem, moglibyśmy też pojechać do Suk, dużego bazaru. Jeśli ktoś nie był, nie wie, to już mówię, Suk to jest duży bazar i do chwili obecnej największy w Afryce, tak? Który się rozrasta i w chwili obecnej przechodzi dosyć sporą, sporą odnowę. Więc w najbliższym czasie będzie wyglądał jeszcze ciekawiej niż do tej pory. Więc to, jak ktoś był przed pandemią, a teraz po pandemii będzie miał możliwość odwiedzić Maroko i zobaczyć, jak wygląda, no to myślę, że będzie miło zaskoczony. No i tutaj mamy Hasana drugiego.
Główną uliczkę, gdzie jest bardzo dużo sklepików, restauracyjek, o, stadion. Tutaj w najbliższym czasie też sporo się zmieni. I zobaczcie, już praktycznie mniejsza ilość osób. E, jeszcze zapewne troszeczkę czasu i będzie taka godzina <laughs> e, stresu, bo wszyscy będą chcieli zdążyć do domu, więc będzie taki ruch nerwowy. O, wszędzie jakieś dziury, bo są wprowadzane nowe kable, więc drogi w Agadirze w chwili obecnej naprawdę są umęczone.
Mało powiedziane.
Jakby, jakby powiedzieć, jakbyśmy trafili na gorszego dentystę. <laughs> Ale któregoś dnia te prace, tak, co widzicie, co chwilę coś tutaj się dzieje, więc te prace na pewno się któregoś dnia zakończy, zakończą i Agadir będzie piękny.
Będzie pięknie.
Nie będzie ujmował Marrakeszowi, Fezowi, Casablance.
Powiedzmy.
Tak, a na razie... O, tutaj też było, tutaj przy tym sklepiku takie spory, spory, jakby to powiedzieć, to nie był namiot. To był taki dodatkowy jakby pawilon zadaszony, gdzie, gdzie były...
Podpisane.
A?
Że było podpisane kontakty.
Tam, gdzie był ten argan, amlu i tak dalej. Tutaj ta, wiesz... O, jacaranda, zobaczcie, przepiękne drzewa jacarandy. Jest teraz na nie moment, więc jest po prostu bosko. Ło! No i bosko by było, jakby Abdul pojechał tam, gdzie trzeba. A tutaj jest najfajniejsza ta uliczka, bo tych jacarand jest bardzo dużo, zobaczcie. Zazdroszczę jej niesamowicie, bo teraz jest pięknie kwiecień, maj, po prostu będzie cudownie. Zobaczcie, jakie one są piękne. Pod każdym z drzew jest pełno kwiatków. Dosyć bogata dzielnica. Się zwie City Swiss? O Jezu, jak to jest piękne. Jak ja im tu zazdroszczę, naprawdę. Więc sympatyczna dzielnica. Kochani, dziękuję Wam za wspólny czas. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrypcji naszego e, kanału Maroko z Abdulem. I oczywiście dajcie znać w komentarzach, e, co byście chcieli jeszcze zobaczyć e, w moim mieście, w którym mieszkam na stałe, w Agadirze. Pozdrawiam serdecznie. Hej!